Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku, w którym próbuję reanimować tego trupa, którego kupiłem za osiemset złotych. Zobaczymy amortyzator, rozbierzemy ramę, sprawdzimy łożyska w ramie, jak wygląda rower po totalnej masakracji przez byłego właściciela. I zaczniemy od wyjęcia sztycy, z którą, jak wiemy, normalnie są problemy, ale dzisiaj nie. Zaczynamy od zdjęcia zacisku i sprawdzimy, czy tylny hamulec przecieka. Jak kupiłem ten rower, nie było w nim płynu, więc musimy mieć pewność, że sytuacja się nie powtórzy. Zaciśniętym hamulcem trzeba teraz chwilę odczekać, a w tym czasie możemy rozebrać ramę z innych części, jak na przykład amortyzator. No zobaczcie, a jakie to jest czarne, wszystko brudne. Uszczelki może pewnie nie będą tu do wymiany, ale rozebranie tego amortyzatora może być bardzo ciekawą sprawą. Przyjechał widz i mówi, czy ta sterówka nie jest coś wygięta? Ja coś tam porobiłem. No i patrzcie to, jaki to jest banan. Widać, że <laughs> strasznie dostał ten amortyzator w dupę. No przecież patrzcie, jak, jak on musiał być wyrwany do przodu, jakie tu musiały być siły, żeby w tą stronę się wygięło. No to już nie będziemy wymieniali tej sterówki. Myślę, że będzie można go powiesić na ścianę, albo jak jakiś widz chce ten amortyzator, to może sobie po niego przyjechać. Jak ty to, jak, jak to działa?
No, mm, klika się to i on jest wtedy zablokowany i jak się jedzie w mieście, to jakby nie traci się godzin jego pracy, a na hopkach go klikam tu, trochę się jeszcze blokuje i mogę skakać.
No. A, okej. Okay. Aha. No proszę. No ale to co, to ci tak dynda podczas skakania.
To jest taki... W sensie właśnie, bo to trzeba trochę mocniej ten i to właśnie jak właśnie to nie dynda, tak znaczy dynda, ale to jest na razie, tak, tak na razie na sprawdzenie.
Szokiem przy tym wszystkim jest to, że o dziwo mamy tutaj łożyska maszynowe, ale niestety amortyzator do wymiany i tak naprawdę z tego roweru to nawet amortyzator mi odpada, żebym mógł go sprzedać. Zostaje mi kierownica, rama, damper, który jeszcze nie wiem w jakim jest stanie, dwa hamulce i siodełko. Przednie koło. Czy to jest warte osiemset złotych? Kurczę, wątpliwe. Za lakier będę musiał nowy dać minimum dwie trzy stówy. Może do tysiąca pięćset uda mi się dobić i sprzedać ten rower za dwa tysiące, tylko pod warunkiem, że on będzie w całkiem fajnym stanie. Całe szczęście hamulec po sprawdzeniu był tylko lekko brudny, ale olej nie wyciekał. Jak widzieliście, zakleszczyła mi się tutaj klamka, nie chcę jej odkręcać, ponieważ dopiero co zalałem ten hamulec świeżym płynem, więc jest on odpowietrzony. Próbuję więc wykręcić po prostu tutaj te śruby w ramie. Zobaczymy przy okazji, jakie są łożyska w ramie, w jakim stanie, czy będą też do wymiany. Zakładam, że tak. Przy okazji wydostaniemy damper, no i <laughs> może uda mi się tą klamkę wyciągnąć.
O, jest. Uwolniona.
Z największą tuleją koło korby nie było już tak łatwo. Druga strona całkiem się zapiekła i trzeba było użyć standardowo młotka i brutalnej siły, żeby ją wyciągnąć.
Oczywiście, jak mogliście się domyśleć, te łożyska są totalnie do wymiany. E, najbardziej to w sumie lewe łożysko dużo gorzej chodzi, choć przeważnie od strony napędu jest to bardziej zawalone. O dziwo to od strony napędu nawet bym szczerze mówiąc zostawił, bo nie jest tragiczne.
Wybicie tych łożysk też nie było super łatwe. Pierwsza próba śrubokrętem nie poszła pomyślnie, druga wybijakiem do łożysk też się nie udała. Dopiero za trzecim razem po spsikaniu W D czterdzieści udało się wybić łożyska śrubokrętem.
Znaczy to jest...
Kolejna niespodzianka czekała na mnie przy wykręceniu ostatniej śruby od dampera.
Dosłownie nie ma śrubki, którą mógłbym tutaj z łatwością odkręcić. No teraz natrafiłem, żeby odkręcić ten damper, na śrubę, której znowu otwór jest tak wyrobiony. A weźcie, znajdźcie taką śrubkę do tej tulei, no. Widać, że ktoś już wpycha w nią Torxa, więc trzeba Torxa, a nie piątkę imbusa użyć.
Jeśli wydaje się Wam, że to już koniec niekorzystności w tym rowerze, to czas na komentarz dotyczący <laughs> samego dampera.
Ej, ten, ten damper jest mega lekki, za lekki jak na coś, co powinno być dobrym amortyzatorem. No ale w poniedziałek mam kurs z e, rozbierania damperów, przyjdą mi też wszystkie klucze do tego, więc powinienem mieć e, zdolności i narzędzia do rozebrania, także nie przegapcie kolejnego odcinka z tym rowerem.
Wybicie łożysk sterów na szczęście już poszło pomyślnie.
Tamtego Btwina na razie odstawiam, musi być rama pójść do malowania i będzie pewnie gotowa za jakieś dwa trzy tygodnie. Także tyle trzeba będzie czekać na odcinek z ramą. Z damperem będzie pewnie szybciej odcinek w przyszłym tygodniu. Ale patrzcie, co tutaj mam. Po prostu teraz jest tyle rowerów na serwis, że tylko się cieszyć, bo hajs będzie się zgadzał, ale jest tyle roboty, że po prostu głowa mi pęka. I dzisiaj przyszła pani z bardzo ciekawym przypadkiem. A, powiedziała, że coś jej przeskakuje w pedałach i w ten sposób się rusza korba. A jeśli macie spostrzegawcze oko, to możecie zobaczyć, jak ten <laughs> suport jest wykręcony. Dlaczego on jest tak wykręcony? Czy ktoś nie potrafił go wkręcić? Jak widzicie, jest cały przerdzewiały. I czy uda mi się go bezproblemowo wykręcić? To jest pytanie. Pierwsze odkręcenie pedału. Na szczęście bez problemu. Drugi etap. O kurwa. Oj, tu jakiś plastik odpadł. Najlepszy ściągacz do korb od Pro. Akurat ten produkt bardzo ich polecam, bo korzystam już chyba trzeci rok i ani razu nie Zniszczyłem żadnego gwintu, no i jeszcze się nie zjechał. Najlepiej jeszcze osłona na łańcuch. Oh. Dobra, proszę Państwa, wymieniamy suport. Eee, nie, teraz go dokręcałem. Dobra, czyli nie był w ogóle nic dziwnego, że nie był dobrze wkręcony.
Jeśli są tu mechanicy, to mogą się wypowiedzieć, czy widzieli kiedyś, żeby suport sam z siebie tak się wykręcił. Wydaje mi się, że jeśli dobrze nie był dokręcony, to jest to możliwe, ale strasznie ciężkie do uwierzenia.